Witam Was serdecznie, moi drodzy, Daniel z tej strony, drodzy fani, wszystkie pracowite pszczółki i tak dalej. Dzisiaj taka aktualizacja, której dawno nie było na temat tego, co w tej chwili robimy, co w tej chwili planujemy. Moi drodzy, jesteśmy na terenie naszej łąki kwietnej, tu gdzie w tamtym roku zaczynaliśmy. W sumie to zaczynaliśmy już dwa lata temu, ale dwa lata temu troszeczkę coś nam nie poszło. Rok temu tutaj za mną była łąka kwietna, na którą już część z Was trafiło, część z Was zapewne chciało przyjechać, ale nie przyjechało. Wiadomo, jak to jest, brak czasu, zdarza się. Eee, niektórzy będą zaskoczeni, że w ogóle coś takiego w Sobótce było i tak dalej. Było. Co w tej chwili się dzieje? Moi drodzy, za mną, no, ta łąka miała być dwuletnia. To wszystko było przygotowane tak, żeby ona miała wyrosnąć rok po roku. Na wiosnę jeszcze było dosiane tam troszeczkę nasion, niestety. Coś się zadziało i zbytnio nie wiem co, ale mniej więcej już wiem, że to miejsce, na którym w tej chwili jesteśmy, czyli ten totalny taki nieużytek, w którym się nic nie dzieje od wielu, wielu, wielu lat. Mieszkam tutaj w Sobótce już chyba z dobrych piętnaście lat i tutaj się nie dzieje nic. Dopiero my żeśmy tutaj zaczęli coś ogarniać. Generalnie do czego zmierzam? Te tereny po boku, które widzicie, to wszystko jest trawa i to ona jest tak głęboko zakorzeniona, że jak żeśmy przygotowywali ten pierwszy teren tutaj, to po prostu była masakra. W momencie, jak żeśmy to wszystko tutaj przygotowali, to no powiem tak, było bardzo dużo jeszcze wyciągania korzeni z trawy i tak dalej, i tak dalej. Później po wysianiu nasion jeszcze w bardzo długo, pamiętam taką akcję, którą robiliśmy z, tutaj z Kasią, Gosią i z Wojtkiem, wyciągaliśmy oset, bo było tego ostu tak ogromna ilość, że zagłuszyłaby nam te wszystkie kwiaty, które chciały wy, wyrosnąć. A w tym roku, cóż, porosła tak wysoka trawa, że dochodzę do wniosku, że niestety, ale na takim terenie jak mamy tutaj, co roku trzeba będzie tą ziemię przerzucić, e, musi przyjechać traktor, musi ją prze, można powiedzieć, przeorać i nie będzie to tak proste, jakby można powiedzieć wszystkim się wydawało, że wrzucimy nasiona i one, ta łączka będzie sobie rosła, rosła, rosła i co, co roku będziemy mieli fantastyczną, e, fantastyczne kwiaty i będzie cudownie. Fakt, że już widziałem parę e, motyli, bo bardzo dużo motyli w tej chwili tutaj lata. E, o, właśnie przeleciał koło mnie. E, I takich, których nie widziałem w zeszłym roku, takich, które nie udało mi się złapać w aparacie. Mam nadzieję, że macie nasz kalendarz z ubiegłorocznymi e, owadami.
Eee, więc jak wygląda to w tej chwili? No powiem wam szczerze, spodziewałem się, że ta łąka będzie wyglądała troszeczkę lepiej, że ona sobie, że tak powiem, poradzi. Natomiast już mamy pierwszy wniosek na ten rok. Nie ma co, że tak powiem, ukrywać, że no, czeka nas kolejna inwestycja w przygotowywanie tego terenu, czyli coś, czego nie lubię, ponieważ koszty, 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 koszty i koszty. Nie dość, że sama dzierżawa nas kosztuje bardzo dużo, to jeszcze kolejna rzecz, czyli przygotowywania terenu ponowne, ponowne i tak dalej, i tak dalej. Eee, tak zachęcam Was do kupowania kalendarzy, jeżeli w tym roku będzie. Tak się zastanawiam, czy, czy będzie, ale zobaczymy. Coś wymyślimy. Eee, natomiast druga rzecz. Eee, właśnie w tej chwili rozmawiałem z Arturem, który do nas tutaj jedzie i on szykował nam ten teren za nami. Eee, I z tego się niesamowicie cieszę. Moi drodzy, tutaj tą dróżką, która będzie szła koło, koło siatki, mm, będzie wejście na naszą pasiekę edukacyjną, na którą już się skradam od zeszłego roku, ale dopiero w tej chwili no, udało nam się coś tam e, ogarnąć. Można powiedzieć, znowu trzeba tam na samej górze przygotować teren, trzeba to wszystko skosić, zerwać tą, te trawsko. Myślę, że tam powysiejemy koniczynę, zobaczymy i tam powstanie parę, parę uli. Przed wejściem, można powiedzieć, koło Janosika, tego stoku, stoku, który jest tutaj niedaleko, już zostawiłem belki ogrodzeniowe, które, można powiedzieć, będzie trzeba wkopać. Na szczęście obędzie się w tym roku bez włożenia w takim malutkim wózeczku tych, tych belek, ponieważ w tamtym roku to po prostu tutaj straciłem chyba rok życia przy targaniu tego tutaj, można powiedzieć, ręcznie. Co dalej? Musimy to wszystko ogrodzić niestety, moi drodzy. Musimy to ogrodzić z paru względów. Pierwszy wzgląd to jest taki, że no niestety tutaj jest dziki teren. Tu jest bardzo dużo dzikiej zwierzyny. Mamy bardzo dużo saren, bażantów. One nam totalnie nie przeszkadzają. Najbardziej niestety <laughs> rozwalają system dziki. One tutaj szarżują. W te miejsce, które w tej chwili tutaj jest dojazdem, na którym stoi aparat i statyw, to po prostu jest... W tamtym roku było idealnie gładziutkie, było normalnie, można sobie rozłożyć szachownicę i grać w szachy, ale w tej chwili jest tak zryte, ponieważ tutaj było wykoszone, te dziki sobie to wszystko przerzuciły do góry nogami. Wiosną przyszło, przyszły duże opady i to wszystko, można powiedzieć, tutaj pływało. Nie było jak przejść i dopiero chyba od trzech tygodni da się tutaj wejść normalnie taką suchą nogą. E, bardzo długo, a właśnie odnośnie tej naszej łąki, tutaj jeszcze bardzo długo e, wiosną płynęła tak naprawdę rzeka przez e, tutaj środkiem przez naszą łąkę kwietną i podejrzewam, że ona też część z tych nasion, które gdzieś tam były, e, zabrała ze sobą. To wszystko trafiło w te gęste trawy, które są tutaj dookoła i, i dupa. Niestety trzeba było... O, chruszczyca leci. Patrzcie.
Na kal- w kalendarzu jest chyba w listopadzie. W listopadzie albo w październiku, w listopadzie. E, to jest to. Mm, I tak, tu będzie ścieżka, będzie prowadziła do naszej pasieki edukacyjnej. Musimy ją ogrodzić z tego względu, że no, najpierw dziki mogą nam porozwalać tam różne rzeczy. Dwa, e, sorry niestety, ale musimy zamknąć to przed, można powiedzieć, ludźmi, którzy chcieliby to nam rozwalić. Mieliśmy już przypadki w tamtym roku, że pokradziono nam narzędzia, nie w tym roku, dwa lata temu już nam skradziono narzędzia. W tym roku tutaj kawałek dalej jest taka opona, która leży w krzakach, została ona wytargana na środek przejścia i teraz się tutaj nie da przejść tak naprawdę. Zobaczymy, co Artur powie, jak będzie wjeżdżał traktorem. Kolejna rzecz. No chcemy, żeby to było tak jakby z głową zrobione, żeby te rzeczy, które tutaj, że tak powiem, w to inwestujemy swój czas, pieniądz i można powiedzieć kawał życia, to żeby to z nami zostało i było zabezpieczone. Tak tylko oszołom by zostawił to na takim dzikim terenie bez e, jakiegokolwiek mm, zabezpieczenia. Chyba się ze mną zgodzicie. E, także tutaj kawałek dalej będzie pasieka edukacyjna, którą myślę, że odpalimy w następnym roku. Myślę, że w tam następnym roku ona będzie już, tu będziemy chcieli zrobić jakieś zajęcia takie, można powiedzieć, weekendowe. E, może będziemy chcieli zrobić jakiś kurs pszczelarski, mm, jakieś święto, może jakiś piknik. Tutaj jest bardzo duży teren, na którym planujemy postawić takie ławeczki, ławostoły, które ja już od zeszłego roku robię, ale czas. <laughs> Także spoko. Mm, moi drodzy, tak aktualizacji myślę, że będzie troszkę więcej, jak będzie się tutaj działo. Postaramy się pokazać to, jak w tej chwili działamy, jak to wszystko się rozwija u nas. I mam nadzieję, że Wam się spodoba i będziecie gdzieś tam u nas i komuś się zachce tutaj kiedyś przyjechać, skomentować, tam zostawić jakieś dobre słowo, ponieważ uwierzcie mi, tutaj do tego trzeba mieć naprawdę kawał odwagi, żeby wejść na taki teren i to wszystko przygotowywać, tylko po to, żeby dookoła fruwało troszkę więcej owadów. Dobra, moi drodzy, tym takim pozytywnym akcentem żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że zostawicie jakiegoś, jakiś fajny komentarz, udostępnicie może to dalej, będzie mi na pewno miło. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!